Według kroniki Janka z Czarnkowa Kazimierz Wielki, ozdobiony koroną królewską, rządził po męsku i pożytecznie królestwem i narodem od Boga sobie powierzonym. Albowiem wedle słów proroka miłował pokój, prawdę i sprawiedliwość. Był to najtroskliwszy opiekun i obrońca dobrych i sprawiedliwych, bardzo srogi zaś prześladowca złych, rozbójników, gwałtowników i potworów. Tento król ponad wszystkich książąt polskich dzielnie rządził Rzeczą Pospolitą, albowiem drugi jak Salomon wyniósł dzieła swoje, budując miasta, domy i grody. Przede wszystkim zamek krakowski ozdobił przedziwnymi budynkami, wieżami, rzeźbami, malowidłami i dachami nad podziw wspaniałymi. Naprzeciw zaś zamku krakowskiego, za Wisłą, obok kościoła, który się nazywa Skałka, wybudował miasto, które od imienia swego nazwał Kazimierzem.